Cześć, witajcie, z tej strony VITOR YT i dzisiaj będziemy, jak widzicie po tytule, katować tą Pessimę. Jesteśmy w lesie, po którym właśnie będziemy jeździć i ją nieźle katować. Prawdopodobnie zostanie całkowicie zmielona, zgnieciona, jak się tylko da. Więc bez przedłużania zaczynamy. A ja na początek na luzie se pojadę. W ten sposób będziemy na razie katować. I przyspiesza. Dobra, jedziemy. To już się uszkodziła. Raczej to nie będzie długi odcinek z katowania jej. Dobra, jedziemy z dwójki. I chcę ją dzisiaj na tym odcinku tak rozwalić, ale i nie tylko będziemy ją katować. Bo prawdopodobnie jeszcze inne samochody będziemy na przykład w taki sposób niszczyć, a no Pessima już nawet biegu nie zmieni. Chyba nie pojedzie. <laughs> Dobra, widzimy się zaraz z innym samochodem. No i to jest dopiero samochód do katowania i driftowania. W sumie może prędzej nazwę ten odcinek rozwalanie totalnie samochodów. To na początku to była rozgrzewka. Będziemy demolować, jak się tylko da, te auta. Nie włączonego ruchu ulicznego z takiego powodu, że będę wjeżdżał w inne jakieś rzeczy, nie w ruch uliczny. Więc będzie dzisiaj nieźle się działo na naszych drogach w tej grze. Trochę driftem, oj. No, troszkę się zgniótł. 1.9 TDI. Dobra, jedziemy teraz i mamy ETK i będziemy rozwalać wielkie pianino plus cegły.
No w sumie... No prędzej to auto się na tych drzewach rozwaliło. No myślałem, że nie bardziej spektakularne. Ale mam jeden ciekawy pomysł. Będziemy latać samochodem. Dosłownie będziemy latać. Zaraz się widzimy. Dobra, lecimy. I no zaraz polecimy w, nie wiem czy w kosmos, wątpię, że w kosmos, ale zrobiłem ciekawą rampę. To mam nadzieję, że trafię w ogóle. Ło, ale poleciał. No, myślałem, że troszkę będzie inaczej, ale mam pomysł na totalną demolkę. Zaraz się widzimy. Myślę, że teraz może być to niezła <laughs> masakra tam. To troszkę zwolnię. No i nie trafiłem. Dobra, może z taką prędkością powinienem trafić już. Aha. To mam inny pomysł. Dobra, teraz na stówę powinienem nie przelecieć tego. A troszkę z mniejszą prędkością. Chociaż ciśniemy. O, jednak przeleciał. Pewnie to się wytnie te fejle w montażu. Coś, co ma mniej mocy, to będzie jechać z mniejszą prędkością i powinno to teraz jakoś zadziałać. No. O kurde. No to jak widzicie, nieźle za auto zdemolowaliśmy. Teraz tym autem, jak wlecimy w to, no to się nieźle podzieje tam. To się tak zgniata. Myślę, że na pierwsze albo i na drugie wlecę od razu. O, to będzie wyglądać. No nieźle się będzie tu działo. Teraz co uderzymy. O ile trafię. O kurde. To drzewo. No samochód się nieźle wgniótł.
O, jeszcze dostał. Lecimy nad rzeką. O, prawie. Lecimy, jest, przeleciałem. I jak będzie, no, sporo wyświetleń pod tym odcinkiem, to wracamy do Robloxa. Po raz kolejny będzie Roblox na kanale. Tym razem no z innego konta, bo tamtego już nawet nie mam. To nagrywałem wcześniej. Bo nie wchodziłem na nie wieki czasu i zostałem zbanowany. Mam i tak mocniejsze już konto na komputerze, a więc będzie ciekawie. Chociaż no sporo gier mam już. Sporej ilości gier mam już po prostu wszystko. Jak wam się film podobał, stawcie łapkę w górę i cześć.